Witajcie moi kochani. Wczoraj niestety nie byłam w stanie zrobić dla Was czytania, a miałam wielkie chęci, ale miałam bardzo dziwny dzień energetycznie, więc nie chciałam wpływać na czytanie swoją energią, która nie była za ciekawa. Również i ja mam ciężkie dni, kochani. A wczoraj był takowy. Wiecie co, ja tak się zastanawiałam nad tematem, ale dzisiaj pozwolę aniołom mówić. Aniołom, uniwersum. I zobaczymy, co oni nam powiedzą w tej sytuacji. Na ten moment, jakie przesłania mają. Także ja nie mam zielonego pojęcia, <laughs> co, co tam się wydarzy, więc będziemy mieli niespodziankę. Witam bardzo serdecznie wszystkich nowych członków naszej świetlistej rodziny. Dziękuję za wszystkie piękne komentarze i za to, że jesteście. I dlatego w zamian daję Wam teraz to czytanie, kochani. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłania. Dzisiaj zrobię trochę inaczej, bo powyciągam sobie karty, podopowiadam innymi taliami i nam się pięknie, pięknie ułoży przesłanie. Dobra, mamy trzy. Teraz weźmiemy sobie tarota. Poniedziałek mamy termin, kochani, jak się nie mylę, więc jutro zrobię Wam czytanie odnośnie, co przyniesie nam pełnia Księżyca w Bliźniętach. Ale dzisiaj zaglądamy ogólnie, co nam tu dzisiaj uniwersum chce przekazać, do kogo ma trafić to przesłanie. Oczywiście jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Wybierzcie sobie tylko impulsy dla siebie, co czujecie, że z Wami rezonuje, a resztę zostawcie. Jeśli zaraz na początku czytania, kochani, odczujecie jakiś niepokój, coś tam Wam się nie spodoba, to proszę wyłączcie to czytanie, bo to właściwie nie będzie dla Was, ok? Tak, dużo kart, mało miejsca. Znowu Agnieszka ma problem. <laughs> No, odwróciła mi się jedna taka nie, niekoniecznie lubiana przeze mnie karta. Jeśli komuś to trwa za długo, zawsze może sobie przesunąć. A kto lubi tasowanie, to może oczywiście zostać. Ok. I jeszcze parę kart z Lenormanda. Ok, to dziękuję. Ok, kochani. To zaczniemy sobie od energii bocznych. To będą takie nasze energie ogólne, a później będziemy czytać dalej. Nam się ułoży na pewno bardzo ładny, ładny liść. Ok, to zaczynamy. Odrzuć nawyk kontrolowania. Pozwól tej sytuacji rozwijać się w sposób naturalny. Kochani, ta karta mówi o tym, że niektórzy z Was, i dopowiadającą tą koboldem, mogą być naprawdę w bardzo mocnej energii kontroli. Kochani, z tą kartą mogę powiedzieć, że to jest już taka kontrola chorobliwa. Czyli przyjrzyj się sobie, najpierw zaczniemy od Ciebie, przyjrzyj się sobie i zobacz, kogo bądź co Ty kontrolujesz. Możesz kontrolować męża, dzieci, możesz kontrolować y, sytuację w pracy, y, możesz kontrolować siebie, taka samokontrola, która często doprowadza do samo, y, do sabotażu siebie samej czy siebie samego. Druga opcja jest taka, kochani, że możecie być kontrolowani i to naprawdę przez bardzo ciemną energię. I ta karta mówi, zobacz, co ci nie służy, kto cię kontroluje, kto ci nie daje powietrza do oddychania i odsuń się od tej energii, bo ta energia jest naprawdę zła.
Um, I my zostaniemy, to jest, mówię, karta główna. Na tą chwilę jest bardzo ważne, aby przestać kontrolować i nie pozwolić sobie, aby ktoś Was kontrolował, Wasze uczucia, nawet Wasze myśli. Następną kartą są dzieci. Twoje życie uczuciowe dotyczy dzieci. I mamy tutaj stoliczku nakryj się. I to jest karta spełnienia marzeń. Słuchajcie, jeśli macie e, dzieci, może wnuki, e, to z pewnością tutaj ta karta mówi, że tutaj czeka Was spełnienie marzeń, jeśli chodzi o dzieci. Jeśli dzieci, nie wiem, starają się o jakąś szkołę i się dostaną, bądź też, nie wiem, przyniosą dobre świadectwo, tak czy siak, a dla niektórych oczywiście, kto planuje dziecko, no to tutaj ta karta mówi, że może rzeczywiście pojawić się niespodzianka i możecie zajść w ciążę, bądź zostać ojcem. Na razie piękne przesłania. Dobrze. Ruszamy z górą. Tarot anielski i mamy król Rafael. Ciepły, dumny, kulturalny i hojny. I to jest męska karta i to jest karta odpowiadająca królowi kielichów. Więc tutaj ta karta najpierw mówi, że mamy do czynienia z kimś, kto może być spod znaku wody, więc czekajcie, ja sobie zamknę tylko drzwi, bo słyszę pralkę. I ta karta mówi, że to jest ktoś, komu możecie zaufać. On jest w stanie wszystko jednocześnie realizować. I ta karta też mówi, żebyś, żebyś ty, jak również i właśnie ten król, Rafael, e, abyście pozwalali swoim pasjom, swoim namiętnościom się rozwijać. Pozwólcie, aby się kreatywnie rozwijały. Ale odnośnie tego króla, który jest ciepły, który, któremu można zaufać, na tą chwilę on się ukrywa za wysokim murem. I tak naprawdę może być tak, że on się od ciebie odsunął, bądź też, mówię, nie masz z nim kontaktu, nie masz z nim, nie masz do niego dostępu po prostu. Nawet jeśli to jest twój mąż, to mimo wszystko, wiecie, razem, a jednak osobno, że mieszkając z kimś takim pod jednym dachem, który, bo król ym, Król Rafael, czyli król kielichów, to jest osoba bardzo, bardzo emocjonalna, ale no niestety nie pokazująca tych uczuć na zewnątrz. Więc nawet jeśli żyjesz z takim królem, tutaj znak zodiaku nie musi mieć wielkiego znaczenia, to mimo wszystko możesz zauważyć, że ten ktoś ma bardzo, wybudował ogromny mur i ciężko jest do niego dotrzeć. Ale zaraz zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Tak. Wow, mamy As Rafael. Pozytywne, nowe doświadczenie. Spełnione związki miłosne i rozpoznanie spirytualne. To odpowiada również asowi kielichów, czyli pozytywne, nowe doświadczenie, jeśli chodzi o miłość, kochani. I tutaj może się coś wydarzyć, co doprowadzi nas, Was do szczęścia miłości. Coś może się wydarzyć i to spowoduje, że otrzymacie szansę, może właśnie z tym królem Rafael, <laughs> królem kielichów, właśnie dostaniecie szansę, czy coś na nowo się odrodzi w waszym związku miłosnym. I co mamy tu? Ha! I tu mamy naszego, mojego kochanego wilka, który jest osobnikiem mało komunikatywnym. On gdzieś tam swoimi ścieżkami sobie spaceruje, właściwie trzyma się ze swoim stadem, ale jak mu tego stada za dużo, to on również potrafi sam. Mimo wszystko, będąc sam, on to nie jest taki wilk, który e, tylko szuka, żeby się najeść i pobawić. On zbiera, zbiera myśli, on analizuje wszystko i na koniec każdy wilk słucha głosu swojej duszy. Więc jeśli nawet jest osobnikiem, jeśli przez jakiś czas ktoś, to nie musi być tylko jakaś tam wielkie, wielka miłość, to może tutaj ten as kielichów może również oznaczać, nie wiem, zerwany kontakt z ojcem, który gdzieś tam się trzymał z daleka, nie mieliście kontaktu, ale i tak wilk na koniec słucha głosu swojej duszy. I może być tak, że właśnie ten wilk, ta osoba, która trzymała się w ukryciu, e, która może się odsunęła, nagle posłucha głosu swojej duszy i z asem kielichów, z asem Rafael okaże Ci swoje uczucia albo będzie słuchać swojego serca. Na razie to mi się karty podobają. Teraz patrzymy dalej.
I mamy decyzję. Er, um, Archanioł Jofiel. Uwolnij się od tego, co cię powstrzymuje. Tutaj jest potrzeba detoksu. Niepotrzebne problemy na wskutek za małego, za małej wartości siebie. I ta karta mówi po prostu: podejmij decyzję. Uwolnij się od każdej energii, która ci nie służy, która cię trzyma i zacznij pracować nad sobą i nad swoją wartością siebie. Bo te wszystkie problemy, z którymi się teraz borykasz, mają podłoże właśnie w tym, że za mało wierzysz w siebie. I następna karta mówi, że na wskutek tego, że nie wierzysz w siebie, że robisz sobie, że, że masz dużo problemów, dużo zmartwień sobie stwarzasz, to niestety również tak będziesz oddziaływać na swoje otoczenie. Czyli może być tak, że odsunęłaś się na tą chwilę od towarzystwa, od rodziny, od, od tego życia społecznego, powiedziałaś nie. I to może mieć wiele aspektów, kochani, bo nie wiem, jestem za gruba, jestem za chuda, bo nie wiem, jestem stara, albo jestem brzydka, albo a i tak mnie nikt nie lubi, a wszyscy ludzie dziwnie na mnie patrzą i tak dalej. Tak będziesz, takich wytłumaczeń będziesz szukać, jeśli po prostu masz <clears throat> za mało wiary w siebie i przede wszystkim za mało miłości do samej siebie. I ta karta mówi, <clears throat> zacznij od sprzątania w swoim wnętrzu. Okay. Przechodzimy do tarota. I mamy trójkę kielichów. Ha, to pięknie y, współpracują te karty. Trójka kielichów mówi tutaj um, o zabawie, o byciu razem, o świętowaniu. No teraz mamy Andrzejki, kochani. E, ubieramy najpiękniejsze sukienki i idziemy się bawić. Odcinamy jakieś stare, e, stare przekonania, że może mi już nie wypada w tym wieku, a przecież ja nie ubiorę, nie wiem, e, sukienki, albo nie ubiorę spódniczki, bo mam za szeroką cztery litery i tak dalej. I ta karta mówi o, odetnij się od tych wszystkich starych przekonań, od tych wszystkich, e, może nie wiem, rodzinnych nakazów, religijnych nakazów i po prostu ciesz się życiem.
Tutaj mamy szóstkę pentakli i to jest taka energia braku. I w tej energii teraz się znajdujesz, czyli czegoś Ci brakuje. Brakuje Ci może miłości, może pieniędzy, może zainteresowania innych ludzi. Mo- tu może być bardzo dużo braku, ale i, i ta karta każe Ci się przyjrzeć temu, czy tak naprawdę tak niewiele masz, na czym się koncentrujesz. Może czas koncentrować się na tym, co masz, <clears throat> a nie na tym, przepraszam, moje kadzidełka, <clears throat> a nie na tym, czego nie masz. I tutaj być po prostu wdzięcznym za to, co się ma, a nie patrzeć na to, czego się nie ma. Ale zobaczymy, może następne karty nam coś jeszcze coś dopowiedzą. Następną kartą to mamy kartę, ha, siódemkę pentakli. I ta karta mówi o zbieraniu plonów. To może być różne projekty, które zaczęłaś, które teraz zaczną przynosić plony. Pentakle czy, czy monety to są bardzo powolne karty, więc coś, nad czym pracowałaś, teraz może przynieść plony, ale z tym węzłem czarodziejskim, który albo wiąże, albo rozwiązuje, tutaj jest on związany, może być tak, że jeśli pracowałaś nad jakimś związkiem, to może być każdy związek. Związek z dzieckiem, byłaś cierpliwa, bo to jest również karta cierpliwości. Byłaś cierpliwa, czekałaś, um, wrzucałaś te swoje ziareneczka do tej ziemi i cierpliwie czekałaś, aż coś z tego wyrośnie. Teraz i chciałaś, aby coś się połączyło, na przykład coś przyniosło plony. I kochani, ta karta mówi, że teraz jest czas zbierania plonów, że nad czym pracowałaś, co chciałaś połączyć, czy z kim chciałaś się połączyć. Może być tak, że chciałaś jako matka ym, na nowo pogodzić rodzeństwo, czyli swoje dzieci, które były na przykład skłócone. To teraz jest ten czas, kiedy to może nastąpić. I odkrywamy karty Lenormanda.
Mhm. Ok, kochani, to mamy. Mamy miotełki, mamy rybki, mamy park, mamy wagę, mamy zimę i mamy lampkę. Kochani, tutaj jest bardzo <clears throat> prosty, proste przesłanie, bo karty Lenormanda mówią o tym takim, to, jest, to, to są karty takich normalnych ludzi, takie życie w trzy D. I tutaj wygląda na to, że będą, mogą Was oczekiwać w najbliższym czasie jakieś dyskusje związane z uczuciami. Że będzie coś do posprzątania, jak to mówię. Może będziecie musiały posegregować swoje uczucia. Może będziecie musieli to wszystko posortować. Może będziecie musieli przyjrzeć się swoim uczuciom i zrobić w nich porządek. Druga opcja jest taka, że w kwestii uczuciowej, bądź też finansowej, bo ryby też mówią o finansach, e, nastąpi jakiś porządek, coś się wyjaśni i nastąpi jakiś porządek. Coś może się tutaj wyczyścić i z parkiem otworzy się coś nowego, kochani. Tu może dojść do spotkania, bądź to biznesowego, <laughs> bądź to właśnie takiego romantycznego, gdzieś na zewnątrz. E, tu będą wyważane pewne kwestie, bo z kartą wagi to mamy sprawiedliwość, więc może być tak, że wyrówna się karma, będzie coś sprawiedliwie załatwione w kwestii bądź finansowej, bądź też uczuciowej. I to jeszcze nastąpi w zimie i wtedy nastąpi pełne olśnienie z kartą lampy. Może być jeszcze tak, że odnośnie właśnie czy finansów, czy swoich uczuć, jeszcze w zimie zaświeci Wam się lampka i zrozumiecie wiele rzeczy, które może były jakieś niejasne, właśnie przez te, zanim te miotełki się pojawiły, coś, co trzeba było uporządkować, doprowadzić właśnie do jakiegoś ładu, czy to uczuciowego, czy międzyludzkiego. I tu na pewno nastąpi również sprawiedliwość. I dokładnie ta sytuacja doprowadzi do tego, że nagle dostaniecie olśnienia i będziecie i zrozumiecie wszystko, co było wcześniej. Ok. Jaka rada dla Was?
Mamy królową pszczół, kochani, to jest piękna karta. Wchodzisz w swoją siłę, jesteś, e, masz być pracowita, tak, masz być płododajna, masz, masz dawać coś z siebie, jesteś wspaniałą istotą tutaj na ziemi i tak naprawdę od Ciebie zależy, e, od, od królowej, od um, królowej pszczół zależy życie na tej planecie. A od Ciebie zależy życie na Twojej małej planecie, w Twojej rodzinie, w Twoim związku, w Twojej pracy. Więc pozostań sobie wierna, pracuj nad tym, co kochasz, co jest dla Ciebie ważne. Dostrzeż, proszę, swoje zadanie na tej ziemi. Zauważ, jak ważną rolę grasz w swojej rodzinie, w swoim otoczeniu, w swojej pracy. I ta karta właśnie mówi, poznaj swoją wartość, ale nie wchodź w ego. Ale ja nie sądzę, żeby ktoś tutaj był w ogromnym ego, bo wiecie, królowa pszczół, ona tak naprawdę nie dyryguje. Jej pszczółki wiedzą, co mają robić, ale ona powoduje to, że, że ta cała chmara <laughs> tych pszczółek pracuje. Czyli odgrywa bar- bardzo ważną rolę w procesie istnienia nawet naszej planety. Ok, kochani, to zobaczymy, jaka runa jest na tą chwilę nam dosyć potrzebna, która nas będzie wspierać. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. I mamy runę Hagalaz. To jest runa zniszczenia. Coś musi yy, ulec zniszczeniu, aby coś mogło się na nowo narodzić, kochani. I tutaj warto się zastanowić, co chcę, aby zostało zniszczone właśnie to, co mi nie służy. Tutaj z kartą tej właśnie decyzji. Uwolnij się od wszystkich negatywnych emocji. Zacznij pracować nad sobą, abyś weszła właśnie w energię tej królowej pszczółek i zauważyła, jak ważna jesteś w swoim małym świecie, w swoim małym ulu. Pamiętajcie, kochani, że jeśli coś ulegnie zniszczeniu, to później coś na nowo musi się narodzić. Więc jeśli zniszczycie to, co wam nie służy, to narodzi się coś nowego. Jeszcze zobaczymy, jakie znaki zodiaku.
Mamy znaki ziemi, byk, panna, koziorożec. Mamy asa pentakli również. Tutaj mamy wieżę. Co jeszcze? Numer piętnaście może mieć znaczenie dwójka, jedynka, dziesiątka, również znak ziemi. Tutaj mamy znowu barana, znowu mamy znaki ziemi. Eee, trzynastka może mieć dla Was znaczenie, jeśli urodziliście się trzynastego. Um, tutaj również mamy znak ziemi. Oj, da, dużo znaku ziemi mamy. E, dziewiątka może mieć dla Was znaczenie. Znaki powietrza, e, wodnik, waga, bliźnięta i mamy kielichy, znaki wody, czyli rak, skorpion, ryby. Kochani moi, mam nadzieję, że byłam w stanie dać Wam jakieś impulsy. Bardzo chętnie czekam na Wasze e, komentarze, czytam je naprawdę bardzo, bardzo chętnie. I cóż, póki co życzę Wam miłego weekendu i mówię do zobaczenia. Buziaczki.